Sensacje dwudziestego wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.
Zapadał zmierzch szóstego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Major Fiodor Sawrin zdecydował się opuścić leśną kryjówkę, w której razem z żoną Sonią przeczekał dzień i wyjechać na drogę prowadzącą do Moskwy. Nie obawiał się przypadkowej kontroli. Wszystko zostało przygotowane w sposób doskonały. Nawet benzyna w baku motocykla M siedemdziesiąt dwa była radziecka, a sekretne schowki w bocznym wózku można było odkryć dopiero po długotrwałych poszukiwaniach. Major Sawrin i jego żona byli przygotowani przez niemiecki wywiad tak, jak można było najlepiej do wypełnienia wielkiego zadania – zabicia Stalina. Projekt o kryptonimie Szach Czerwonemu Królowi powstał w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, a realizacja mogłaby całkowicie odmienić bieg wojny, którą Niemcy przegrywali. Jednakże zamach na Stalina wydawał się nieprawdopodobny. Radzieckiego dyktatora otaczały nadzwyczajne środki ostrożności. W oknach jego gabinetu na drugim piętrze kremlowskiego budynku wstawiono pancerne szyby, a i tak przedostanie się strzelca z karabinem poza pilnie strzeżone mury było niemożliwe. Stalin nie wyjeżdżał na front, nie wizytował fabryk, a nawet nie wychodził poza Kreml. Jego trzypokojowe mieszkanie mieściło się nieopodal gabinetu, w którym spędzał większość doby. W czasie rocznicowych obchodów na trybunie na Placu Czerwonym do tłumów machał jeden z jego licznych sobowtórów. W planie zajęć dyktatora był jednak słaby punkt, który dawał możliwość przeprowadzenia zamachu. W soboty Stalin zwykł wyjeżdżać do swojej daczy w Kuncewie, oddalonej od Moskwy o trzydzieści pięć kilometrów. Nie było to jednak łatwe. Zazwyczaj spod kremlowskiego gmachu odjeżdżały dwie identyczne limuzyny i nie sposób było ustalić, w której jest Stalin, a w której jego sobowtór. Otaczała je liczna eskorta. Cała droga do Kuncewa była obstawiona żołnierzami N K W D tak gęsto, że ukrycie się zamachowca na tej trasie było praktycznie niemożliwe. Tym bardziej, że ze wszystkich okolicznych domów wysiedlono mieszkańców. Mimo tych wszystkich okoliczności, które zdawałyby się wykluczać możliwość zabicia Stalina, Niemcy postanowili podjąć taką próbę. S S Brigadeführer Walter Schellenberg, szef wywiadu, w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku został wezwany do ministra spraw zagranicznych Joachima von Ribbentropa, przebywającego w swym zamku Fuschl.
Chciałbym przedyskutować z panem Brigadeführer szczególnie ważny problem. Zastrzegam, że nikt w partii, z wyjątkiem Hitlera, Bormanna i Himmlera, Nic o tym nie wie, a więc nasza rozmowa musi pozostać w tajemnicy.
Nazwiska, które wymienił minister von Ribbentrop, wskazywały, że sprawa jest nadzwyczaj ważna. Martin Bormann był sekretarzem Hitlera i jego prawą ręką. Heinrich Himmler ministrem spraw wewnętrznych, skupiającym całą władzę policyjną, którą uzupełniała kontrola nad armią S S Waffen-S S. Joachim von Ribbentrop mówił dalej.
Najbardziej niebezpieczny wróg Rzeszy, Stalin, musi zostać wyeliminowany. Dokonać tego może tylko ktoś, kto spotka się ze Stalinem na konferencji. Musimy więc ustanowić nowe kontakty z Kremlem przez Sztokholm. I wtedy zobaczymy.
Teoretycznie było to możliwe. Niemcy i Związek Radziecki przez całą wojnę utrzymywały tajne kontakty dyplomatyczne. Minister von Ribbentrop nie bez powodu wspomniał stolicę Szwecji. W Sztokholmie radziecki ambasador Aleksandra Kołłątaj spotykała się z wysłannikami niemieckiego rządu i wywiadu. Ale nie można było nawet marzyć, że któryś z nich zdoła dotrzeć do Stalina. Walter Schellenberg zapytał więc.
Czy myśli pan o sobie, panie ministrze?
Nie wykluczam takiej możliwości. Poświęcenie dla Niemiec jest naszym najwyższym obowiązkiem.
Obawiam się jednak, że Führer nie zechce przyjąć pana ofiary. Ja uważam, że zamach powinien zostać przeprowadzony przez Rosjanina. To ma większe szanse powodzenia.
Pozostawiam panu techniczną stronę tego problemu. O wykonaniu będzie decydować Führer i ja.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z. Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
Szef wywiadu Walter Schellenberg wybrał człowieka, który miał zabić Stalina. Był to porucznik Armii Czerwonej Fiodor Sawrin. Ten oficer trzydziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku trafił do niemieckiej niewoli. Patrol, którym dowodził, wpadł wówczas w niemiecką zasadzkę. Dwaj żołnierze, choć ciężko ranni w potyczce, umknęli Niemcom i zdołali dotrzeć do radzieckich linii. W szpitalu złożyli zeznania, które zwróciły uwagę N K W D na Sawrina. W efekcie jego nazwisko znalazło się na specjalnych listach podejrzanych z dopiskiem, że gdyby wrócił do swojego oddziału, ma być natychmiast aresztowany i przekazany do N K W D. W niewoli Sawrin miał szczęście. Niemcy przystąpili do operacji Drucina, polegającej na wybraniu trzydziestu tysięcy radzieckich jeńców deklarujących chęć walki z bolszewizmem i przerzucaniu ich poza linię frontu. Wracając do ojczyzny, mieli utworzyć oddziały antykomunistycznej partyzantki. Sawrin zgłosił się do tego oddziału, ale nie został wysłany poza linię frontu. Oddelegowano go do sześćset czterdziestej siódmej Grupy Policji Polowej w Kodymie pod Rygą, gdzie w istocie mieścił się ośrodek szkolenia agentów. Tam poznał Sonię, piękną Rosjankę o rudych włosach, w której zakochał się z wzajemnością i wkrótce po uzyskaniu zgody niemieckich władz ożenił się z nią.
Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Sawrin był już całkowicie przygotowany do wykonania zadania. pierwszego sierpnia tego roku do gabinetu Schellenberga przyszedł S S Sturmbannführer Otto Skorzeny, którego nazwisko Niemcy niepoprawnie wymawiali Skorceny. Jedynie Hitler z pochodzenia Austriak właściwie zwracał się do swojego wiernego żołnierza. Skorzeny zyskał uznanie Führera akcją uwolnienia włoskiego dyktatora Benito Mussoliniego w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Nie było więc nic dziwnego, że Schellenberg jego wybrał do dowodzenia zamachem na Stalina. Skorzeny był wyraźnie zaniepokojony.
Doszły do mnie wieści, że tajemnica operacji została naruszona i kilku ministrów dowiedziało się o akcji. Opracowali nawet listę najważniejszych osób w Rosji, które trzeba wyeliminować. Na pierwszym miejscu jest marszałek Żukow. Inni wskazują na Stalina.
Zaniepokojenie możliwością zdekonspirowania operacji było bardzo uzasadnione, ale żaden z ludzi planujących operację zabicia Stalina nie zdawał sobie sprawy, jak wiele szczegółów już dotarło do radzieckiego kontrwywiadu za sprawą tajemniczego szpiega Justusa. Przez całą wojnę Niemcy nie wiedzieli o jego istnieniu. Walter Schellenberg nie obawiał się jednak zdrady.
Jestem pewny o to, że nikt z tych, którzy wymieniają Stalina, nie ma pojęcia o naszym planie. Aczkolwiek fakt, że wymieniają to nazwisko, jest alarmujący.
Musimy działać tak szybko, jak tylko możliwe. W przeciwnym wypadku Moskwa pozna nasz plan, zanim przystąpimy do realizacji. Zastanawiam się, czy już o tym nie wiedzą.
Czy możemy działać natychmiast?
Sawrin jest już przeszkolony. Przygotowaliśmy sprzęt i broń. Jest jeden problem. Rosjanie zmienili wzór zaświadczenia medycznego dla oficerów. Musimy więc zmienić dokumenty Sawrina. Musi mieć zaświadczenie, że nie jest zdolny do dalszej służby. No, musi też mieć odpowiednią bliznę.
A to możliwe w tak krótkim czasie? A to możliwe w tak krótkim czasie?
Profesor Erich twierdzi, że potrafi zrobić Sawrinowi piekielną bliznę. Potrzebuje tylko trzech tygodni. Jeżeli przeprowadzi operację dzisiaj, to dwudziestego drugiego sierpnia pacjent będzie gotowy do akcji.
Oczekuję, że tego dnia Sawrin stawi się u mnie.
Skorzeny pomylił się tylko o parę dni. Sawrin wraz z żoną przyszli do gabinetu Schellenberga dwudziestego siódmego sierpnia. Wtedy dopiero poznali szczegóły misji. Sawrin otrzymał dokumenty na nazwisko Koroliow, major odznaczony orderem bohatera Związku Radzieckiego, co mogło ułatwić mu poruszanie się po Moskwie. Sonia, jako świeżo poślubiona żona, otrzymała sfałszowaną przepustkę na podróż do stolicy. Schellenberg wyjaśniał.
Wystartujecie z lotniska spod Rygi w nocy szóstego września.
Będziecie mieli motocykl, w którego bocznym wózku ukryjemy cały potrzebny sprzęt. Dojedziecie do Moskwy i w zależności od okoliczności użyjecie zatrutych pocisków, miny magnetycznej, którą można doczepić do samochodu Stalina. Jeśli nie, macie też pancerfausta.
Schellenberg mówił o pocisku przeciwpancernym odpalanym z rury o długości osiemdziesięciu centymetrów. Żołnierz kładł ją na ramieniu i po wycelowaniu naciskał spust. Pocisk wystrzelony z odległości trzydziestu metrów mógł zniszczyć pojazd osłonięty pancerzem o grubości nawet czternastu centymetrów. Gdyby więc uderzył w opancerzoną limuzynę Stalina, dyktator nie miałby żadnych szans przeżycia. dwadzieścia cztery godziny później w Moskwie szef radzieckiego kontrwywiadu generał Iwan Lebiedin przyszedł do gabinetu szefa N K W D Ławrentija Berii.
Towarzyszu Beria, informacje od Justusa wskazują, że zamachowcy gotowi są do działania.
Pokażcie radiogram.
Lebiedin złamał pieczęć lakową na szarej kopercie, jaką wydobył z teczki, i położył kartkę na biurku przed Berią.
Zamachowcy Fiodor i Sonia Sawrinowie wystartują z Rygi trzeciego września o godzinie dwudziestej drugiej. Lądowisko numer jeden Staryca, lądowisko numer dwa Bachmutowo, lądowisko zapasowe Rżew, droga do Moskwy. Co wiemy o tych Sawrinach?
Porucznik Fiodor Sawrin z trzysta trzydziestego szóstego Pułku Piechoty dostał się do niewoli trzydziestego pierwszego maja czterdziestego drugiego roku. Jest w naszych kartotekach. O jego żonie Soni nic nie wiadomo.
Jak będziecie działać?
Odnaleźliśmy dowódcę Sawrina i on pomoże rozpoznać drania. Justus nie podaje nazwiska, pod jakim zamachowcy przybędą do Moskwy. Chce więc uzyskać zdjęcie Sawrina z Niemiec.
To nie będzie łatwe.
Naszemu człowiekowi w Berlinie na pewno się uda. Może liczyć na pomoc wielu dobrych ludzi działających przeciwko Hitlerowi.
O wszystkich sprawach związanych z planowanym zamachem meldujcie natychmiast i bezpośrednio mnie. Nie muszę wam mówić, towarzyszu generale, że położyliście głowę na pieńku, a ja zetnę ją. Za najmniejszy wasz błąd.
Generał Lebiedin wiedział, że Beria nie żartuje. Tymczasem w Berlinie dobiegały końca przygotowania do misji, która mogła zmienić historię.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z. Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
W gabinecie brygady Führera Schellenberga zameldował się Oberstleutnant Werner Baubach, oficer łącznikowy z Kampfgeschwader dwieście, specjalnej jednostki Luftwaffe powołanej do realizacji najbardziej niezwykłych misji. Walter Schellenberg przekazał mu zadanie.
Waszym zadaniem będzie przerzucenie do Rosji ludzi, którzy będą działać w Moskwie. Dostarczycie ich na lądowisko w odległości nie większej niż sto kilometrów od Moskwy, dokąd dostaną się na motocyklu przywiezionym w samolocie.
Proponuję wykorzystanie samolotu A R dwieście trzydzieści dwa z Transport Staffel pięć kapitana Wasserkrafta. Jest silnie uzbrojony, a więc może obronić się przed przypadkowo napotkanym myśliwcem. Podwozie umożliwia lądowanie w trudnych warunkach, zaś hydraulicznie opuszczana rampa z tyłu kadłuba pozwala szybko rozładować samolot, co może mieć istotne znaczenie dla całej operacji.
Samoloty Arado A R dwieście trzydzieści dwa nazywano Tausendfüßler, stonoga, a to z racji niezwykłego podwozia. Oprócz trzech kół chowanych w locie, pod pękatym kadłubem tego transportowca umieszczono dwadzieścia dwa małe koła jedno za drugim, co bardzo ułatwiało start i lądowanie w trudnym terenie. Pozostało sprawdzenie warunków, w jakich miał wylądować samolot z zamachowcami. W wyznaczonych rejonach zrzucono na spadochronach niewielkie grupy zwiadowców, które miały potwierdzić, czy miejsca nadają się do celu, jaki im przeznaczono. piątego września Skorzeny otrzymał od nich potwierdzenie. Operacja Szach Czerwonemu Królowi rozpoczęła się. W nocy szóstego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku samolot transportowy Arado A R dwieście trzydzieści dwa, na pokładzie którego był major Sawrin z żoną, wystartował z lotniska pod Rygą. Po kilku godzinach lotu znaleźli się w rejonie opuszczonego lotniska, oznaczonego jako lądowisko numer jeden.
Za dwadzieścia minut lądujemy. Przygotować ludzi i sprzęt.
Na pokładzie samolotu rozpoczęła się krzątanina. Mogła to być trudna operacja. Nagle silny wstrząs zepchnął samolot z kursu. Pilot informował.
Jesteśmy ostrzeliwani. Nie można tutaj wylądować. Lecimy do lądowiska zapasowego w Karmanowie.
Pilot gwałtownie zmienił kurs i wkrótce czarne obłoki wybuchów pocisków przeciwlotniczych pozostały z tyłu. Z tyłu pozostały też oddziały N K W D, które obsadziły lądowisko, na jakim zamierzał lądować pilot A R dwieście trzydzieści dwa, zanim nie znalazł się w ogniu artylerii przeciwlotniczej. To czysty przypadek sprawił, że dowódca baterii przeciwlotniczej, który nie wiedział o zasadzce przygotowanej przez N K W D, na widok niemieckiego samolotu rozkazał otworzyć ogień. Generał Lebiedin, pewny, że niemiecki samolot wpadnie w jego zasadzkę, nie nakazał otoczyć zapasowego lądowiska w Karmanowie. A R dwieście trzydzieści dwa bezpiecznie zbliżał się do tego miejsca. Niemieccy zwiadowcy, którzy badali lądowisko, meldowali, że od czasu, gdy odeszło stamtąd wojsko radzieckie, wyrosły drzewa, a trawa i mchy porosły betonowy pas. Ale w ich ocenie miejsce wciąż nadawało się do lądowania. Pilot nie wiedział jednak, że ludzie z rozpoznawczej grupy zostali schwytani przez Rosjan i zmuszeni do współpracy. Ich raporty były kłamliwe, o czym pilot miał się wkrótce przekonać.
Z góry zobaczyli betonowy pas opuszczonego lotniska. Samolot zniżył się do lądowania i po chwili jego liczne koła uderzyły o beton. Przejechali kilkadziesiąt metrów, gdy nagle poczuli silny wstrząs i samolot gwałtownie zjechał z pasa. To przednie koło wpadło w wyrwę w betonowych płytach. Wydawało się, że wypadek nie spowoduje poważniejszych następstw, gdy nagle skrzydło uderzyło o drzewo, a łoskot łamanej konstrukcji nie dawał złudzeń, że tym samolotem nie będzie już można latać. Na domiar złego prawy silnik stanął w płomieniach. Ugaszono je, zanim objęły cały samolot i załodze udało się wyładować motocykl oraz zapasy. Pilot podszedł do Sawrina.
Ogień może zaalarmować Rosjan. Szybko tu przybędą. Niech pan przekaże wiadomość do centrali, co się stało. Podzielimy się na dwie grupy i będziemy przedzierać się do naszych linii.
Przecież w tych mundurach nie macie szans. Poza tym żaden z was nie mówi po rosyjsku.
To lepsze niż czekać na Rosjan tutaj. Powodzenia, majorze.
Sześcioosobowa załoga rozbitego samolotu nigdy do niemieckich linii nie dotarła. Major Sawrin i jego żona wsiedli na motocykl. W bocznym wózku była ukryta broń i przedmioty, które miały im umożliwić wykonanie zadania. Pod siedzeniem ułożono miny magnetyczne i radiowe zapalniki, za pomocą których można było detonować ładunek wybuchowy przyczepiony do podwozia samochodu. W innej skrytce było czterysta dwadzieścia osiem tysięcy rubli, za które można było przekupić rosyjskich milicjantów i żołnierzy. W schowku pod silnikiem ukryto fałszywe stemple i formularze dokumentów, które miały ułatwić Sawrinowi przedostanie się na Kreml. Były również zatrute pociski karabinowe, lecz nie było pocisku Panzerfausta, co oznaczało, że zrezygnowano z zamiaru użycia tej broni. Co prawda miała ogromną siłę rażenia, lecz skryte przenoszenie w bezpośrednim sąsiedztwie Kremla rury o długości osiemdziesięciu centymetrów i pocisku o średnicy dziesięciu centymetrów, a także ich użycie było bardzo wątpliwe.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z. Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
Sawrin uruchomił motocykl i ruszyli w podróż do Moskwy. Jechali leśnymi drogami, co dawało im poczucie bezpieczeństwa. Front był już daleko na zachód od Moskwy i istniała duża szansa, że nie napotkają żadnego patrolu. Przejechali kilkaset metrów, gdy Sawrin zatrzymał motocykl. Na drodze za drzewami widać było kilka ciężarówek z wojskiem i samochód pancerny. Sawrin i jego żona przywarli do ziemi i obserwowali przez lornetki, jak kolumna pojazdów przejechała jeszcze kilkaset metrów i skręciła w drogę prowadzącą do lądowiska. To płomienie i dym z wraku samolotu ściągały pościg. Poczuli ulgę, że udało im się odjechać wystarczająco daleko, aby ujść pogoni. Mogli jedynie obawiać się o lotników, którzy zapewne daleko nie odeszli.
Gdy tylko radzieckie samochody wjechały w las, Sawrin uruchomił motocykl i ruszyli w dalszą drogę, wciąż leśnymi duktami. Zatrzymali się po kilku godzinach. Sawrin rozwinął antenę niewielkiej radiostacji i przekazał do centrali. Samolot uszkodzony w czasie lądowania na zapasowym lądowisku. Załoga w dwóch grupach wraca na piechotę. My zmierzamy do Moskwy. Koniec. Podjęli podróż. Wyjechali na szosę. Nikt nie zwracał na nich uwagi. Nie musieli niczego się obawiać. Dokumenty były tak znakomicie podrobione, że trudno się było spodziewać, aby żołnierz z przypadkowo napotkanego patrolu mógł mieć jakiekolwiek wątpliwości. Do Moskwy było już tylko czterdzieści pięć kilometrów, gdy o zmierzchu dojechali do szlabanu przegradzającego szosę. Na ich widok dwaj żołnierze N K W D wyszli z baraku i mierząc w nich z pepesz podeszli do motocykla.
Uważajcie, towarzysze, bo możecie kogoś postrzelić. A może nie macie nabojów?
Sawrin usiłował żartować, ale żołnierze nie podjęli tego tonu. Zażądali okazania dokumentów i jeden z nich zabrał dowody i wrócił do baraku. Drugi z tą samą groźną miną pilnował ich, celując z pistoletu maszynowego. Po chwili w drzwiach baraku pojawił się pierwszy wartownik. Za nim szedł oficer. Było już ciemno i Sawrin nie mógł dostrzec jego twarzy. Dopiero gdy oficer stanął przy motocyklu, rozpoznał go. Był to jego dowódca sprzed lat. Powiedział:
Oto porucznik Sawrin. Sam osobiście przekazałem raport, że zginęliście w boju. Myśleliśmy, że nie żyjecie. A proszę, stoicie przede mną w mundurze majora. Zapewne Niemcy wam dali ten mundur.
Ależ, towarzyszu pułkowniku, jadę do Moskwy, żeby ostrzec...
Nie użyj, Sawrin, złapaliśmy załogę niemieckiego samolotu i wszystko opowiedzieli. Dlatego czekam tu na ciebie.
Tej samej nocy Sawrin i jego żona, którzy mieli zabić Stalina, zostali przewiezieni do Moskwy. Szybko zgodzili się współpracować z N K W D i wydali niemieckich agentów, którzy mieli im pomóc w Moskwie. Czy w ten sposób uratowali życie? Nie wiadomo. Ich los pozostał nieznany, ale wątpliwe, aby darowano im życie, gdy przestali być potrzebni N K W D. Pozostała inna tajemnica. Kim był Justus, który tak dużo wiedział o operacji i dzięki któremu operacja Szach Czerwonemu Królowi zakończyła się fiaskiem? Ten człowiek znał najdrobniejsze szczegóły planu, tożsamość zamachowców i szczegóły ich wyposażenia, typ samolotu, który miał ich zabrać z Rygi na lądowisko pod Moskwą. Dzięki temu N K W D mogło przygotować zasadzkę i sprowadzić oficera, który zidentyfikował Sawrina. Wszystkie szczegóły znało tylko sześć osób. Hitler, jego sekretarz Martin Bormann, minister spraw wewnętrznych Heinrich Himmler oraz ludzie bezpośrednio zaangażowani w planowanie i wykonanie operacji Schellenberg, Skorzeny oraz Ernst Kaltenbrunner, szef Głównego Urzędu Bezpieczeństwa Rzeszy.
Z nich tylko jeden człowiek budzi podejrzenia – Martin Bormann. O współpracę z radzieckim wywiadem podejrzewało go kilku szefów niemieckich tajnych służb, w tym Walter Schellenberg. Powiedział kiedyś: Bormann był jednym z tych, którzy zaczęli stopniowo orientować się na wschód. Bardziej bezpośredni był szef wywiadu Fremde Heere Ost Richard Gehlen. Stwierdził: Bormann i jego ludzie pracowali dla Rosjan. Bardzo zaniepokojony był szef Abwehry Wilhelm Canaris. Powiedział kiedyś do swojego przyjaciela: nici radzieckiej organizacji wywiadowczej rozciągają się wysoko, do kwatery Hitlera i jego zastępcy Martina Bormanna. Powstaje pytanie, dlaczego mimo takich podejrzeń żaden z nich nie poinformował Hitlera, że przy jego boku jest zdrajca? Nikt nie odważył się na to. Bormann był dla Führera człowiekiem niezastąpionym. Ten niski, przesadzisty mężczyzna o okrągłej twarzy, krótkiej byczej szyi i zaokrąglonych ramionach posiadał niezwykłą umiejętność pojawiania się wtedy, gdy był potrzebny. Zawsze gotów służyć swoją niezwykłą pamięcią i rzadką umiejętnością lapidarnego przedstawiania najbardziej zawiłych spraw. Hitler to cenił, tak jak niespożytą energię, siłę woli i optymizm swojego sekretarza, który łagodził największe stresy i poprawiał nastrój w najbardziej ponurych chwilach. Führer szybko poddał się wpływowi swojego sekretarza, co Bormann wykorzystywał nadzwyczaj starannie. On decydował, kto ma być przyjęty w gabinecie Hitlera, jak zostanie zreferowana sprawa i jakie będzie nastawienie Führera. Nigdy jednak tych możliwości nie wykorzystywał dla udzielenia komukolwiek pomocy. Pozostawał małym, prymitywnym człowieczkiem, a zyskując władzę, stawał się groźny. Canaris, Schellenberg i Gehlen zdawali sobie sprawę, że musieliby mieć żelazne dowody, aby oskarżyć o zdradę człowieka, który stał się cieniem Hitlera. W przeciwnym wypadku on zniszczyłby ich. A jednak Canaris zameldował Hitlerowi, że Bormann spiskuje z Rosjanami. Reakcja Hitlera była zaskakująca. Polecił szefowi Abwehry, aby więcej tą sprawą się nie zajmował. Czyżby uznał, że oskarżenie podniesione przez Canarisa było intrygą, uknutą jedynie po to, aby zaszkodzić jego pupilowi? To niemożliwe. Raczej możemy przyjąć, że Bormann, najbardziej zaufany człowiek Hitlera, realizował zleconą mu tajną misję negocjacji z Rosjanami i mógł wykorzystać okazję, aby zapewnić sobie bezpieczeństwo po wojnie przegranej przez Niemców. Sprawa Martina Bormanna, tak bardzo związana z nieudanym zamachem na Stalina, pozostaje jedną z największych tajemnic drugiej wojny światowej i okresu powojennego. pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Bormann zniknął z Berlina. Są świadkowie, którzy twierdzą, że widzieli jego zwłoki. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku przypadkowo w czasie robót budowlanych w Berlinie odnaleziono szkielet. Ustalono, że był to szkielet Bormanna, lecz nie ma co do tego ostatecznej pewności. Zaś Richard Gehlen, który po wojnie przeszedł na służbę do Amerykanów, był przekonany, że Bormann przedostał się do Rosjan i został przez nich zabrany do Związku Radzieckiego, gdzie w spokoju dokończył życia jako człowiek szczególnie zasłużony.
Sensacje dwudziestego wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.